Na zajęcia w roku akademickim 2021-2022 zapisało się już ponad 150 osób, ale zapisy nadal trwają. Świeżo upieczeni studenci otrzymali indeksy.
Jest mi niezmiernie miło być tutaj z Państwem, tym bardziej, że nie widzieliśmy się przez rok praktycznie, bo w tamtym roku nie było wykładów. Tym bardziej cieszy Wasza frekwencja i to, że chcecie, że czekacie na te zajęcia, na te wykłady, na tą aktywność.
Tegoroczny wykład inauguracyjny nosił ciekawy tytuł: Co czynić, by myśl zbałamucić i nie zakwasić się? Formy spędzania czasu przez ziemiaństwo i arystokrację w XIX wieku. Ustecki Uniwersytet Trzeciego Wieku Żyj Kolorowo to nie tylko wykłady i zajęcia związane z nauką. Usteccy seniorzy mają szereg różnego rodzaju aktywności i inicjatyw.
Przez cały rok, przez cały okres ten działa Klub Seniora, animacja lokalna, Bank Czasu. Opracowaliśmy i złożyli projekt do budżetu obywatelskiego. Wiemy już, że nasz projekt wygrał, to znaczy podobał się naszym mieszkańcom.
Seniorzy z Ustki uczestniczą także w różnego rodzaju przedsięwzięciach sportowych i kulturalnych. Uniwersytet Trzeciego Wieku Żyj Kolorowo od lat współpracuje z szeregiem instytucji, w tym Akademią Pomorską w Słupsku, Centrum Aktywności Twórczej, Urzędem Miasta i wieloma innymi. Jak twierdzą uczestnicy zajęć, działania w UTW pobudzają do aktywności intelektualnej, ruchowej i duchowej. Z myślą o uczestnikach w ramach organizacji działa 15 sekcji tematycznych.